O. Hej.
Co tam robisz, piękna?
O, a nic.
Siedzisz sobie? A ty masz takie światło w pokoju, czy tam mgła jakaś jest? A, teraz już, teraz już wyostrzyło, dobra, bo było takie rozmazane przez chwilę.
Światło. Światło.
No, a skąd jesteś?
Okolice Opola.
O, to tak jak ja.
Czekaj. A jaka miejscowość?
Mm, No, obok Opola, no nie chcę tutaj mówić na live'ie.
Aha, dobra.
Wiesz. No, ale ten, y, od,
Może ci, może cię zapytam, jak daleko od Opola?
no, no tak około szesnaście kilometrów.
A, to ja mam dalej. To ja trzy razy dalej.
Mówi ci coś ten, y, Chruścina?
Byłam!
W Chruścinie? A, widzisz, i co robiłaś ciekawego w Chruścinie?
Mam tam znajomego.
No, no i widzisz.
Znasz, znasz Kamila Labuzgę?
No a jak? No pewnie.
To mój crush.
Ja- Jak my do szkoły chodziliśmy razem. No. A byłaś ten y, kiedyś w Parku Dworskim w Chruścinie?
Nie, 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 nie.
Bo ja tam na randki zawsze dziewczyny zapraszałem.
Nie, nie byłam. Czekaj, idzie teraz nie mogę.
A, a, a ten, a bitewkę robisz?
A, mogę.
No, ty, no to dawaj, a ma, masz, masz chłopaka?
Nie no. Ktoś mi pisze, że ty mnie robisz w konia.
Aj, kurde, bo byśmy poszli mm, Chruściną, deptakiem się przejść. Widzisz.
Nie, może dalej, mam trochę dalej, nie?
No. Ale to ja bym przyjechał po ciebie, mam M- B M W M dwa.
<laughs> Czyli ty mówisz, że znasz Kamila?
No. No to jest, ja jego osobiście nie, ale do szkoły razem chodziliśmy. Przecież to jest jedna szkoła w Chruścinie.
No, to ja znam, bo ja się z nim widziałam raz.
No. Ale co, coś więcej było?
No, z Kamilą się widziałam, no.
On to taki dobry agent, co?
Jak on na mnie patrzył.
O kurde.
O,
I co mówił?
ja pamiętam raz na festiwalu radości, nawet nie chcę opowiadać, co tam się wydarzyło.
<laughs> O, czyli coś było więcej.
Jak miałam długą suknię, nie? Podniosłam do góry i przypadek mi się, przez przypadek mi się za wysoko, a ten patrzy.
No. A kogo jeszcze znasz z Chruściny? Tomeczka? Od Kamila znasz Tomeczka?
Ja znam jego brata y, Kamila, y, Łukasza, on jest księdzem.
No Łukasz. No ta, ale ten. To ja tak już jego to słabiej.
Bo to nie ten rocznik. No.
No.
A ty który jesteś rocznik?
dziewięć sześć.
A, dziewięć sześć. No widzisz. Ja dziewięć dziewięć.
No proszę.
No. A ty byłaś kiedyś na tym yy, w Opolu na festiwalu?
Widziałam amfiteatr.
Coś?
Amfiteatr widziałam.
Amfiteatr widziałaś. No. A, a chłopaka długo masz już, czy nie?
Trochę dalej.
Ale czy długo w związku jesteś?
A nie, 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 nie.
Krótko? A coś poważnego?
Nie, no aż tak jeszcze nie, ale może.
Może? A chłopak starszy, młodszy?
Młodszy.
O, to tak jak ja. O. Co tam czytasz?
Nic, patrzę.
Co patrzysz?
No jakaś Julcia mi napisała, że ty mnie w konia robisz, że mnie okłamujesz.
Nie, ta Julcia to hejterka moja największa. Ona co chwilę wchodzi tu na czat i do ciebie i ciśnie mnie. Tą Julcię wszyscy znają u mnie na live'ach, bo ona jest, ja jej kosza kiedyś dałem i ona jest mega zazdrosna i tu właśnie atakuje mnie.
Aha.
O, pisze tu na czacie kapslokiem. Ha, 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 co ty?
Boże.
No, ja mam takie właśnie psychofanki, wiesz? Trzeba uważać. No. Ty, no to jakbyś była tu kiedyś w okolicy, to normalnie pisz do mnie na TikToku, pójdziemy deptakiem, tu jest ten. Byłaś ten na ulicy Niemodlińska? Najdłuższa ulica w Chruścinie, Niemodlińska.
Chyba byłam, nie pamiętam, chyba byłam.
No, się przejdziemy deptakiem.
Ja prawie w Chruścinie nie byłam, czekaj, ja chyba byłam tam z y, ciocią.
A jak się ciocia nazywa?
Iwona.
A to nie jest ta Iwona, co w piekarni pracowała? Pani, pani Iwonka.
Iwona Iwanicka, nie wiem.
A, no, to nie wiem właśnie.
Ale to kiedy to było?
No. No, no to fajnie, to widzisz, ile mamy wspólnych znajomych, kurde. A jak tam pogoda u was?
A, gorąco, jak widać.
Gorąco, nie? W ogóle nie pada, tylko upał.
Zobacz, jak się spaliłam.
Upał jest w chuj. O, ale się spaliłaś, kurde.
A wiesz, jak mi skóra schodziła, jak mnie to bolało?
Ja nie mogę. O ja pierdzielę. To co, ty się tak opalać lubisz?
Jezu, uwielbiam się opalać.
No, to tak jak ja.
Uwielbiam być brązowa.
O, kurde.
I co jeszcze lubisz?
No co jeszcze lubię? No muzykę.
A jaką?
Porobić sobie czasem foty.
Fotki? A Instagrama masz?
Mam.
A jaka nazwa? Podaj nazwę.
Tak samo jak tu.
Czyli Malina Królowa.
Tak.
Malina sześćdziesiąt siedem Diva.
Tak.
No to ja do ciebie napiszę na Instagramie. A jaki masz typ faceta?
Co?
Typ faceta.
Mm, Wysoki piłkarz.
O, no, to ty tak jak ja. Patrz, ile ja mam medali, kurwa. Patrz. Pa, ile ja mam medali.
A jesteś z Odry Opole?
Odra Opole, no a skąd wiedziałaś?
Bo ja kibicuję Arce Gdynia.
No. No i klasa.
A propos Arki. Widzisz.
No.
Znasz Artura Łyszkiewicza?
Nie.
Kurde.
A co?
Jezu, ja go uwielbiam.
A przyjdziesz, przyjdziesz na mecz Odry, jak będą grali?
Ja czekam na to, żeby tego Artura zobaczyć, no bo on gra, przynajmniej grał w Arce, a teraz to nie wiem.
Ale ja ci pomacham z tej ławki rezerwowych.
Wiesz, że ja kibicuję Arce?
No i co?
No to jak ja, ja tutaj, wiesz,
A czemu Arce kibicujesz?
no domyśl się.
Mm, No nie.
No bo tam mam ulubionych piłkarzy.
Aha. A jakich jeszcze znasz piłkarzy? O kurwa, aż mi telefon spadł z wrażenia.
Znam też Adriana Łyszkiewicza,
No. I ko jeszcze?
mm, Marcel Bełz, Dawid Laszczyk, Artur Chyb.
Ale pisałaś z nimi? Bajerka była jakaś?
Nie, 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 nie. Czekaj. Adrian Łyszkiewicz, ale on już odszedł z Arki.
Czyli ty lecisz na, pił na, na, pił na piłkarzy ty lecisz. Ty na piłkarzy lecisz po prostu. Tak?
Marcus da Silva, ale on jest, on, on jest w wieku mojego brata, to nie. Jest trochę starszy.
No.
No tak właśnie myślę jeszcze. Kto jeszcze?
No, ale to czekaj.
Wiktor Sawicki, o Wiktora Sawickiego, Bartek Walczak.
Ale to ty, ty po prostu lubisz piłkarzy, tak?
Ja tak wymieniam, to, to są właśnie ci z Arki, co ci wymieniłam.
A ten, a zawodników M M A?
No to ja znam Eryka.
No.
Ty jesteś z M M A?
Nie, ja gram w Odrze.
A ty grasz Odrze Opola.
No. Ale pytam cię, jakich zawodników M M A znasz?
Ale ty grasz... No to tylko Eryka znam.
A Pudziana?
A, no tak, racja.
A Najmana? A Bartka Szachtę? Nie?
To tak już przez mgłę.
A, okej. Kurde, no to ty dużo zainteresowań masz.
Ale z tych piłkarzy to trochę znam.
A z Lechii Gdańsk?
Nie, niestety.
A z Legii Warszawa?
A z Legii Warszawa to, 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 to Bartka Kapustka najbardziej znam.
A podoba ci się z wyglądu? Tak?
No.
No, kurde, no to widzisz, to pójdziemy trening zrobimy razem w piłeczkę.
A tak właśnie jeszcze myślę, kto jeszcze tam jest w tej arce, ale to jest tyle, że trudno ich wszystkich spamiętać.
A ten, a ty trenujesz coś sama, czy nie?
Nie no. Znaczy nie, tylko hobbystycznie.
Ale co takiego?
Czasem sobie pogram w piłkę i tak dalej.
A dobrze grasz? Nie.
No nie, no bo ja gram tylko dla zabawy.
A na co dzień co, do pracy chodzisz?
Nie, na co dzień ja śpiewam.
Piosenki?
No.
A po,
Tylko że teraz mam wakacje, no to
ale gdzie śpiewasz?
ja chodzę na warsztaty wokalne.
A masz jakieś na YouTubie piosenki swoje?
To jest terapia zajęciowa. A to mój kolega. To mój kolega ma i kiedyś ci wyślę linki, obiecuję.
Ale to są twoje?
Dam ci obsa.
No.
Kurde, nie mogę. O, już.
O, ja też ci dam obsa. To będziemy się łączyć.
Dziękuję.
No. A jakie najbardziej lubisz piosenki?
Przede wszystkim muszą być skoczne. Muszą rozgrzewać.
Okej. A na imprezy chodzisz?
Nie.
Nie.
Znaczy, znaczy tylko z warsztatów, nie? To chodzę na dyskoteki, tam jeżdżę po festiwalach.
A jakie festiwale na przykład?
Yy, no festiwale wokalne, na przykład Zaczarowany Mikrofon albo...
A, to ja nie znam.
Nie znasz. Ja, zresztą ja nie jeżdżę tylko jako wokalistka, ale też w delegacji.
Czyli jako widz.
A, jako widz, okej.
Jako wsparcie na przykład dla drugiego kolegi, co śpiewa, nie?
Dobra. Lecę dalej, Malinka, trzymaj się.
Trzymaj się.